Witamy w październikowym wydaniu Faktów.
Wyszedł remake Mafii, gry z dwa tysiące drugiego roku. Fabuła gry jest osadzona w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Twórcami gry jest czeskie studio Illusion Softworks. Wiele osób wychowało się na tej grze.
Na pewnej z portugalskich wysp odnaleziono skamieniałe jaja dinozaurów. Są to jaja tytanozaurów, czyli jednych z największych gadów na całej ziemi. Mogą one osiągnąć dwadzieścia metrów wysokości. Odnaleziono dwadzieścia jaj, z czterech z nich mogą znajdować się embriony, które pomogą nam w reprodukcji gadów.
Od soboty dziesiątego października został wprowadzony nakaz noszenia maseczek w miejscach publicznych. Lasów to nie obowiązuje. Mm, Cała Polska za to została obej- objęta żółtą strefą. Niestety...
trzydziestego października na serwis Disney Plus wejdzie drugi sezon serialu The Mandalorian. Serial ten opowiada o łowcy nagród, który przemierzał galaktykę. Pewnego razu natknął się na nakaz schwytania Baby Yody, memicznej postaci, która opanowała internet. Schwytał ją i oddał kupcowi, jednak coś go skłoniło do uratowania Baby Yody. Podejrzewają, że kupiec chciał ją zjeść. Teraz jest ścigany przez całą galaktykę.
Hmm?
Uff. O, bonjour!
Dzień dobry.
Bonjour, bonjour, witam pana. Kim pan jest?
Bon- bonjour.
Bonjour, bonjour, je...
Uh, I'm cameraman.
Bonjour, jest jour? Bonjour, jest jour?
N- Nie, nie ma. Mam, ba- mam bagietę.
Baguette?
Mam bagietę. Chce pan bagietę?
Baguette? Mm. Baguette, baguette, oui.
A, je, je, oui, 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 bagietę, oui, oui.
A y, co ja tutaj robię?
E, miał pan, y, pan Francuz, Francuz, tak?
No, proszę pana, proszę pana, czy pan się pyta takie oczywistości?
A, okej, I'm, I'm so sorry, man.
E, oczywistości?
I'm so sorry. E, i, y, pan tu przyszedł do wi- wiadomości, wiadomości.
Wiadomo, a, wiadomo,
Wiadomości, yeah, yeah.
ja, je suis, je suis.
Just...
Dobrze, no to mogę, mogę.
Pan tu chyba przyszedł do y, tym, mu- music, conchique. Music conchique.
Musique conchique.
Yeah, yeah, oui, oui, oui.
Je, je suis, je papa.
Je suis, yeah.
Dobrze, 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 dobrze.
Okej. Okay. To y, za, y, start, started, okej?
Zaczynajmy. Ja, ja.
Yeah, yeah.
E, moi drodzy, porozmawiamy też trochę o Fryderykach dwa tysiące dwudziestego. Jednym z laureatów Fryderyków dwa tysiące dwudziestego został Dawid Podsiadło. Dawid Podsiadło, znany piosenkarz wszystkim, ale niestety swoją nagrodę będzie mógł odebrać dopiero za rok przez sytuację panującą w kraju. Jak wiemy, miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku będzie mieć jeszcze Eurowizja Junior. Jak wiemy, Polska wygrała dwie Eurowizje Junior z rzędu, ale powiedzmy też trochę o tym, że Valentina, jedenastoletnia Valentina będzie reprezentować nasz naród francuski, ale jeżeli chodzi o Polskę, będzie to Alicja Tracz, która brała już udział w The Voice Kids. Bardzo dobrze. Jak wiemy, ostatnio miała miejsce premiera piosenki Tajemniczy Ogród um, Roxany Węgiel. Jest to piosenka promująca film Tajemniczy Ogród. Puśćmy kawałek, tak, zobaczmy.
Duszę dam ci coś więcej niż sam mogłeś przeżyć. Już nie.
Ostatnio miała miejsce premiera piosenki również um, Among Us Yahoo Produkcja. Jest to piosenka taka bardziej rozrywkowa, rapowa. Wypuśćmy kawałek.
Ciągle na skróty do beta se hap hap. Czasem ściemniasz to fejkuje światła. Witam na świecie, gdzie wszędzie są snake'i. Pytasz, co robię, ja robię kabelki od lat.
E, według mnie nie siedzi w moich gustach. Przejdźmy dalej. Przejdźmy również do e, polecenia. Polecam piosenkę Begging You. Jest to piosenka Madcona Official. Sądzę, że jest to piosenka mm, bardzo dobra, mm, bardzo dobra jakościowo, bardzo dobra, można się chwilę pobujać. O taką. Ale mm, miała ona miejsce premierę dziesięć lat temu, ma chyba siedemdziesiąt wyświetl- siedemdziesiąt milionów wyświetleń. Teraz przesłuchajmy kawałek. Dobrze, dziękuję. O, dzień dobry!
O, okej, okej.
Dzień dobry, panie...
Dzień dobry, mister Zalewski.
Dzień, panie my... Dzień dobry, panie mister Gąska.
Dzień dobry, dzień dobry.
Proszę, proszę pana, już panu płaszcz zdejmę.
O, okej, thank you very much.
Ile pan leciał tym helikopterem?
A, wie pan, em, podróż bardzo znośna, bym powiedział.
O, bardzo dobrze.
Warunki nie były złe.
Dzień dobry, dobrze bardzo, proszę.
Tak, ale strasznie gorąco, muszę przyznać, w tych y, słuchawkach.
O. A.
Mhm.
Proszę pana.
Ale czapkę proszę mi zostawić, ponieważ moje włosy są nie, nieułożone, jak widać. Wy, wyglądam bardzo źle.
O, tutaj widzę, pan był we Włoszech, tak? Tutaj jakiś...
A, yeah, yeah, yeah.
Ja samo, Ja?
A, yeah, yeah.
Dobrze.
Mm, yeah, yeah, man. Tutaj, I, I'm, I'm um, to, uh, I'm uh, San Francisco on, uh, to it.
To proszę pana. You are on San Francisco?
Yeah, yeah, on San Francisco to te, uh, to Italy, to Italy, to, to Poland, yeah?
Okay. Dobra.
Uh, and po, mm, po Poland, uh, go, go, go to mm, Japan, yeah?
No, <laughs> no, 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 no.
Mm, Yeah, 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 man.
Dobrze, zaraz zaczynamy. Wszystko jest, wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze.
Okej, okej, okej. Porsche Taycan jest nowym liderem sprzedaży w marce Porsche. Przebiło ono nawet Panamerę. Warto dodać, że jest to model elektryczny. Tutaj ma mają Państwo jego wygląd. Oraz wykres, jak y, w marce Porsche, jak sprzedaje się poszczególne modele. W marce B M W pojawiły się kolejne generacje dwóch modeli, modelu M trzy oraz M cztery. Mo- te modele będą miały zupełnie nowe grille. Mają one swoich przeciwników oraz zwolenników. Według mnie nie są one mm, jakoś specjalnie brzydkie. Brzydszy jest natomiast jest, y, grill modelu, modelu serii siedem. W marce Toyota pojawiła y, się no, nowa Toyota Yaris, mianowicie G R Yaris. Będzie on y, posiadał napęd na cztery koła oraz moc dwieście sześćdziesiąt koni mechanicznych. Istny pocisk na kołach. W marce Kia pojawił się nowy model, mianowicie K pięć. Niestety nie będzie on oferowany u nas w Europie. Za chwilę będą mogli Państwo zobaczyć filmik, na którym zobaczycie, jak ta Kia robi obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni na specjalnie przygotowanej rampie.
sixty. Often imagined, rarely attempted. Accomplished. Just this once. Introducing the all-new turbocharged K.
W dzisiejszym odcinku polecam wam, wam idealne auto do tuningu, mianowicie Daewoo Lanos.
Mister Zalewski!
O, dzień dobry.
O!
Dzień dobry.
Good, mo- good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry.
W końcu pan do nas przybył. Już się martwiłem.
Tak, tak. Mówiłem, jakoś mam coś nagrać, tak?
A, tak, tak. Już, już, ja wezmę te rzeczy od pana. Już, już, spokojnie.
Ach, wie pan, bo ja tu jestem rozchwytywany.
Tak, tak.
O, proszę, proszę pana.
A ja słyszałem, że pan był na, na Everestie, tak słyszałem.
Tak, tak, proszę pana.
A, dobrze, dobrze.
Tam jest tak zimno, że o.
A, ale widzę, dobrze się pan ubrał.
Tak, proszę pana, proszę pana.
Tak, tutaj kurteczka. Da, da pan ten szalik, ja to zdejmę. O, proszę.
O, chyba zdejmę kurteczkę, bo cieplutko dzisiaj.
O. Tak, da pan, ja, ja zdejmę dla pana, wezmę tę kurteczkę.
O, dziękuję, proszę pana.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
E, ale pozwoli pan, że ja założę swoje gogle.
Oczywiście, pan się, słyszałem, że bez nich nie rozstaje.
Tak. Mm.
A więc, no, możemy zaczynać, myślę.
O, tak.
Dobrze, a więc kamera, akcja!
Witam w kąciku sportowym Sebastiana. Ech, jak wiemy, siódmego października ma, miał miecz Polska-Finlandia. No jak wiemy, chłopacy bardzo dobrze zagrali. Wynik pięć jeden. Znaczy, szczerze mówiąc, gdybym ja tam grał, to było o wiele lepiej. Widziałem bardzo dużo błędów, ja bym to wszystko lepiej zrobił. Zobaczcie na moją formę. To, e, tego, to, to jest praca kilkanaście lat. Oni to mogą się ode mnie uczyć. Ale o meczu. Em, Grosicki strzelił trzy bramki, Piątek strzelił jedną bramkę, a Milik strzelił jedną bramkę. Ru-, e, daje no tam, to nam wynik pięć jeden dla Polski, dlatego bardzo gratulujemy. Ale jak już jesteśmy przy piłce nożnej, to powiedzmy o meczu Polska-Włochy. Miało on miejsce jedenastego października. Wynik tego spotkania to był remis. Niestety żaden e, zespół nie strzelił gola. Było to mecz Ligi Narodów pomiędzy Polską a Włochami. czternastego października w środę miało również miejsce spotkanie Bośnia-Hercegowina. Wynik tego spotkania to trzy zero. Polacy wygrali znowu. <laughs> Wiadomo, gdybym ja tam wygrał, to <laughs> beka z nich, to sześć zero by było. Ha! Bo to wiecie, Bośnia, <laughs> a to śmieszne jest takie. Ale kto strzelił? Lewandowski i Linetti, bardzo dobre gole. I dziękuję wam bardzo. Przechodzimy do ostatniego faktu. Jak wiecie, ja jestem bardzo dobrym sportowcem. Często interesuję się od całego swojego życia tenisem. Wszyscy o tym wiedzą, bardzo dobrze. Ale jak wiemy, French Open został wygrany przez Polkę, dziewiętnastoletnią Igę Świątek. Bardzo gratulujemy tego um, przedsięwzięcia. Um, wygrała ona siedem milionów złotych. Mam, miejmy nadzieję, że ułoży sobie za to życie. Naprawdę bardzo gratulujemy. A dzisiaj polecam piłki Nike'a. A wiecie, co dają piłki Nike'a?
Waszą bardzo dobrą sprawność fizyczną. Jak wiecie, ja stosuję to już jeden miesiąc i co, co jest? Proszę zobaczyć, efekty natychmiastowe. Do widzenia.
Dzień dobry. Jest tu kto?
Kolejny.
Dzień dobry! Jest!
Kolejny przyszedł jakiś.
Jezu, kim pan jest? Ja tu na ten, do wiadomości przyszedłem.
No, kamerzysta. Kamerzysta jestem.
Dzień dobry.
No, proszę zasiąść, co pan tu robi?
Dzień dobry.
Co pan tu robi?
Ja na te, do wiadomości przyszedłem.
A, a co pan ma na głowie?
Zostaw to. To jest ochrona przed kosmitami. Zostaw!
A, to pan jakiś róg ma?
Zostaw! To jest ochraniacz przed kosmitami!
Ale proszę pokazać to, bo ja tego nie widzę. Róg. Co?
To jest ochraniacz przed kosmitami na moją, na mój cenny umysł.
A, ale co pan tu robi w ogóle?
Jak?
Co pan tu robi?
Szedłem do wiadomości.
Co, co, I co pan zamierza tu zrobić?
Będę mówić o technologii.
A, dobrze, może być.
Pan? Czekaj, bo muszę odpisać na maila.
Nie mamy lepszych. Nie ma lepszych. Co pan tam klika? Co to za strony?
Mail. No Gmail.
Ach, wszystko dobrze. Proszę pana, nagrywa pan to czy nie, bo pana zwolnimy.
Chwila, moment, muszę odpisać.
Ha!
Zostaw to! Nie! Czuję, jak pożerają mi umysł!
Pan nagrywa albo nie, bo inaczej panu tego nie oddam.
Dobrze. Dobrze. Nagram.
Spadł panu różek.
Trudno. Bez niego sobie poradzę.
To daj, niech pan go da. Będziemy mieli zapalnika.
Dobrze. To zaczynamy?
Tak, kamera w zapisie.
Okej. Pojawiły się nowe, zupełnie nowe iPhone dwanaście. Yy, najtańszy iPhone dwanaście mini będzie kosztował trzy tysiące sześćset złotych, a yy, najdroższy iPhone dwanaście Pro pięć G będzie kosztował sześć tysięcy siedemset albo osiemset złotych, coś około tego. A więc on, bo kamerzysta mi macha w ogóle jakimś kijkiem. Dobrze, przejdźmy do kolejnej informacji. Tak, tak? A. Ninebot wypuścił nowe swoje, nowe go-karty. Yy, tutaj macie Państwo wykres, na którym dokładnie widać, yy, jakie mają parametry. L G wypuściło nowy model L G smart, nowy model smartfonu L G Wing. Będzie miał on rozkładany ekran, yy, dzięki, yy, dzięki temu będzie wyglądał jak krzyż. Tutaj ma, ma, mogą Państwo go zobaczyć.
Wychodzą dwie nowe konsole, PlayStation pięć oraz Xbox Series X oraz S. Xbox wygląda jak lodówka, a PlayStation jak router Wi-Fi. Polecam w dzisiejszym wydaniu faktów czapki do chronienia się przed kosmitami na stronie chroń się przed kosmitami kropka p l. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka, tego kącika. Zapraszam do reszty oglądania. Dziękujemy za obejrzenie tego wspaniałego pierwszego październikowego wydania faktów.
Dziękujemy. Pa, pa.